Au! Wilki nocne. Binio pozdrawia. Jak ja wam mogę to przekazać tutaj w jakichś normalnych słowach? Jestem zmęczony mega, w chuj. Ja pierdolę, co ja dzisiaj przeszedłem. Nie jestem sam. Jestem z naszym orzełkiem, nie? Jednym z nas. Najgorsze to, że nie mam hajsu. Ale niedługo będę miał. Ale dobrze, że zimy nie ma, nie? Jakoś damy radę, nie? Nie jestem sam. Nie ma śniegu, nie jest zimno. Lato idzie. Damy radę. <laughs> Ja pierdolę, jak ja uwielbiam, nie, jak ja uwielbiam to, że się urodziłem orłem białym, nie? Ta. A my z wszystkimi, kurwa, z wszystkimi sobie damy radę, damy radę. Tylko my musimy się spotkać. Słyszycie? Wiecie, kiedy się spotkamy? W sierpniu, sierpniu. Jeszcze nie wiem, kiedy się... Ja tam ten... Spotkamy się w Warszawie, czy nieopodal Warszawy. I tego w sierpniu. Nie wiem, którego jeszcze dokładnie, o której godzinie. A wiecie, dlaczego się spotkamy? Bo ja potrzebuję, abyście wy, każdy jeden z was, nawet ty, orzełku, do którego teraz mówię, przemawiam, pomógł mi odzyskać Biblię Orłów Białych, jeżeli to coś mówi. Ta. Arab niedługo będzie zmiażdżony. Au!